Kuźwa, u moich sąsiadów znowu pies wyje, wczoraj było to samo, ale kuźwa petardy złe w Sylwestra. A, weź mnie nie denerwuj. Ja, moje podejście jest takie, że jak ktoś chce w Sylwestra, to niech napi ile wlezie. Już ja jestem przeciwko, przeciwko temu, żeby walili, wiesz, dwa dni przed i dwa dni po. No to u nas się nawet jakiś kretyn odpalił i tam chyba drugiego stycznia odpalił, wiecie, o dziewiętnastej czy dwudziestej salwę. Ale to tak jak dosłownie by ktoś zakacza pociągnął, nie?
Jesteś
Ale, ale yy, jeżeli chodzi o Sylwestra, to nic się nie bać, napijać. Yy, śmieszą mnie te akcje, cichy Sylwester, bo pieski i tak dalej, ale jak cię właśnie piesek przez cały rok męczy w bloku, nie no, to taka natura, no cóż. Słuchajcie, żeby nie było, lubię zwierzęta, lubię psy, ale no nie dajmy się, kurwa, oszaleć, no masakra jakaś, no, nie dajmy się zwariować, nie oszaleć. No. Nie no, je, jeszcze raz, żeby nie było, że jeżeli, wiesz, ktoś wali przed i po, no to <laughs> należy go jebać prądem niejako, nie? Ale yy, w Sylwestra na pełnej, na pełnej. Ja w przyszły rok normalnie biorę, kupuję, wiesz, dzieciakom show robię, a piesek sąsiadów, a wiecie, co mnie to interesuje, już chciałem lecieć, ale niech będzie, że nie będę klął nie wiadomo jak, nie? Ich problem nie mój, tak naprawdę, nie? Tak samo, wiecie, żeby nie było na przykład z dzieciakami mam, mam tak samo, że jeżeli to są moje dzieciaki, to są moje dzieciaki i nie mają być problemem kogoś, no bo wiecie, to są dzieci, nie? To jest moje zadanie. No to tak samo, jeżeli miałbym psa, no to jest moją brochą to, że ten pies się boi, a nie teraz wszyscy kurwa klękajcie, bo mam pieska, ty nie strzelaj, ty nie strzelaj, a ty nawet w ogóle muzykę ścisz, nie? Bo ja mam pieska. A spierdalaj. Wiecie, no bez przesady, każdy pępkiem świata, kurde, jest, nie? W rodzinnym mieście ziomek trzeciego stycznia e, w bloku obok matki odpalił i se łapy rozjebał. A, a za gówniarza też się tak robiła. Nie zapomnę, jak kumplowi w wieku chyba ośmiu lat z <laughs> palca ratowałem. W sensie nie, że mu się um, coś stało tam poważnego, e, tylko no co, drachami się bawiliśmy, bo wtedy za złotówkę można było pudełko drach kupić, nie? Tych korsarzy, nie, korsarze, korsarze to były chyba te większe, już nie pamiętam. No i, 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 no jedna za szybko wybuchła, nie? No to Micha z wodą, gdzieś tam opatrunek, do tej pory ma palca tak jakby. <laughs> No cóż, w wieku ośmiu lat to nie byłem za bardzo medykiem, nie? <laughs> Dobrze, ja się zawsze zastanawiam, jakie pi zamiast psów mają ludzie. Ja mam trzeciego psa w swoim życiu, już każdy był kozakiem i oglądał ze mną pokaz, a to na balkonie, a to na podwórku Sigmy. No, słuchaj, bo są psy i są większe szczury po prostu, nie? I tyle. No traumę ma i tak dalej. Kur... psy na wojnie normalnie biegały i, i, i e, wiesz, to były psy, a tutaj, wiesz, <laughs> głośniej ktoś motorem pojedzie i pies, o, o skitrany, no, ja pierdolę. Ja mam kota akurat w tym momencie, e, no już od siedmiu czy nie, dziewięciu lat, nie? Ma, nikt nie ma tak bardziej wyjechać Sylwestra jak on. Kot. Wiecie, wrażliwy słuch. Moje chomiki miały wywalone, jadły sobie sałatę na chillu na Sylwestra, a przecież to zwierzaki o bardzo... No, dokładnie. O, profet, nic mi nie mów. Jak myśmy zaszli w ogóle na to? To jest trzynastego stycznia, a my o Sylwestrze gadamy. <laughs> Nadrabiamy, widzę, nie? Nie, no jeszcze raz, moje, moje takie podejście co do tego wszystkiego to jest naprawdę e, zwyczajnie to, że ty masz zwierzaka, to, że ty masz dzieci, ja mówię to jako ojciec trójki, to jest twój problem i twoja brocha, a nie ludzi wokół. I tyle, nie? <laughs> Brawo, prawo i ludologia. <laughs> Prawo i ludologia, no to przecież mieliśmy w tym, w Same the Game, nie? Kot to ma wywalone dwadzieścia cztery na siedem, chyba że chce jeść. No mój jeszcze chce wychodzić, nie? No mój to jak pies, jak mu się zachce lać, on już nie ma kuwety, on po prostu sobie wychodzi, nie? Niestety, ale sąsiad z bloku naprzeciwko zostawia zasranego pudla na balkonie i nic sobie z tego nie robi, że ten szczur ujada północy. To ja miałem sąsiada, który miał haskiego, ja pierdyle. Ja nie wiedziałem, że psy mogą tak wyć. A ten jak zawył, to uff, na szczęście tam dwa piętra niżej. Nie, tak więc do mnie docierało tylko trochę, ale jeżeli ktoś mieszkał przy nim, uuu, panie, <laughs> no nie mieli lekko, nie? No i co? I wbite, nie? Bo, bo on ma psa. To nie kwestia rozmiaru, ludzie, że ludzie nie potrafią się zajmować psami i nie kumają, jak ważne jest systematycznie wystawienie psa na bodźce z zewnątrz, potem Pikachu, <laughs> że sra pod siebie, jak usłyszy strzały, albo nawet... Tak, tak, Sajdero, nie, no pełna zgoda, ja, ja jakoś nie wiążę tego tak naprawdę z rozmiarem. Ja wspomniałem o tym, że są to po prostu jakieś większe szczury, ale to nie dlatego, że rozmiar, tylko po prostu no, chodzi mi o naturę, nie? Zwyczajnie. Że pies, który się boi, wiesz, wystrzałów gdzieś tam jeszcze, wiesz, na zewnątrz, kiedy on jest w domu, no to, to, to nie pies.